Odbywają się po francusku, więc pani tłumaczy je na polski, tak?
Yy, yy, tak, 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 tak. Streszczam oczywiście. No, niektóre daję po francusku także, bo nie celowo, no bo żeby nagrywam i, i
Nagrywa pani, prawda? Wszystko i... No i to jest wspaniałe świadectwo i
no tak, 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 bardzo ciekawe rzeczy przyjęte, tak, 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 dla przyszłych uczestniczyć, tak, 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 no i dla Francuzów zresztą informacja, którą powinni ocenić, tak, no.
dokumenty dla, dla tych, którzy nie mogli uczestniczyć na przykład w tych spotkaniach i dla przyszłych pokoleń, dla Francuzów. I wspominaliśmy również o tym, że jest pani działaczką polonijną. Widzieliśmy panią w akcji na wielu frontach. O co pani teraz walczy?
No więc teraz powiedzmy, no już nie teraz, bo właśnie od dwutysięcznego mniej więcej roku prowadzimy w, współpracę z Polską Fundacją imienia Stefana i Krystyny Duchateau, która się mieści w Hrubieszowie. Ta fundacja miała na celu właśnie współpracę i wymianę kulturalną między Polską a Francją, a także oczywiście naukę języka. Podpisaliśmy jako stowarzyszenie Éditions Casimir Legrand jeszcze z tą fundacją taką umowę na temat konkursu pod tytułem Connaissance de la France dla uczniów, powiedzmy, szkół, wyższych klas szkół podstawowych i lic-, średnich liceów i tak dalej. No i ten konkurs polegał na tym, że dostawali do wyboru listę tematów, opracowywali te, te tematy przez rok szkolny, potem na wiosnę składali prace, były oceniane, przyjeżdżały te prace tutaj do oceny przez komisję paryską. No i na tej zasadzie wybieraliśmy pierwszego laureata, ponieważ były trzy nagrody. I pierwsza to był pobyt miesięczny w Paryżu na nauce języka i zwiedzaniu oczywiście. Także myśmy się zajmowali tą stroną organizacyjną tu na miejscu. No i to już trwa właśnie od dwutysięcznego do, do bieżącego roku.
Czyli w, w tej chwili przygotowuje pani kolejną edycję właśnie tego konkursu.
Kolejną, tak, tak, tak. W tym roku będzie o Chopinie, ponieważ jest rok chopinowski, no i zostało zdecydowane, żeby uczniowie się bliżej zapoznali z życiorysem Chopina, jego twórczością, historią i tak dalej.
I na pewno pisze pani nowe wiersze.
No, <laughs> na razie po, po trochu, tak, tak, tak.
Jak, jeżeli czas na to pozwala.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.